Cześć, nazywam się Mateusz i od 2 lat prowadzę profil na Instagramie pod nazwą FootProfit, gdzie pomagam Wam kupować najlepsze buty piłkarskie w najniższej możliwej cenie. I dzisiaj przeprowadzę Was krok po kroku właśnie przez zakup butów piłkarskich. Zapraszam. Numer 1. Cholewka. No i mamy do wyboru dwa rodzaje: cholewkę syntetyczną oraz cholewkę skórzaną. Cholewka skórzana będzie idealnym wyborem dla osób, które posiadają szerszą stopę oraz wysokie podbicie. No i najbardziej polecałbym modele Copa, Tiempo, Adidas X Speed Portal oraz Puma Future Z. Natomiast cholewka syntetyczna jest idealnym wyborem dla osób, które mają naturalnie węższą stopę, a dla tych osób, które mają szczególnie wąską stopę, polecałbym modele Vapor, Puma Ultra oraz Adidas Predator. Numer 2. Buty ze skarpetą albo bez. No i osoby, które posiadają mniej rozbudowane łydki oraz okolice kostek, mogą sobie bez problemu sięgać po modele zarówno ze skarpetą, jak i bez. Natomiast osoby, które posiadają troszkę bardziej rozbudowane łydki oraz okolice kostek, powinny się skupiać na modelach low. No i chodzi tutaj generalnie o komfort gry, bo skarpeta może uwierać. Numer 3. Rodzaj podeszwy. Jest to bardzo ważny punkt, ponieważ dobrze dobrana podeszwa do nawierzchni, na której gramy, minimalizuje ryzyko powstania jakiejkolwiek kontuzji. No i do wyboru mamy podeszwy takie jak SG, którą wykorzystujemy na naturalnej trawie mokrej i grząskiej. Numer 2 FG, którą wykorzystujemy na trawie naturalnej, ale suchej. Numer 3 AG Turf, którą wykorzystujemy na trawie nawierzchni sztucznej oraz na orliku. Numer 4 MG, czyli tak zwany multiground, który wykorzystujemy na trawie zarówno na naturalnej oraz na sztucznej. No i numer 5 IN i C, jest to podeszwa, którą wykorzystujemy na hali. No i numer 4 poziom zaawansowania. No i tutaj musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, jak często grasz oraz trenujesz. Jeżeli są to wypady 2-3 razy w miesiącu ze znajomymi na orlika, idealnym wyborem będzie model rekreacyjny. Jest to najtańszy model, którego cena waha się między 150 a 200 zł. Jeżeli grasz już troszkę częściej, raz, dwa razy w tygodniu, dobrym wyborem będzie model treningowy, który jest troszkę droższy, ale oczywiście troszkę lepszy. Cena waha się między 250 a 300 zł. Jeżeli trenujesz kilka razy w tygodniu oraz dodatkowo rozgrywasz mecze, idealnym wyborem będzie model półprofesjonalny, którego cena waha się między 450 a 500 zł. Natomiast jeżeli piłka nożna to jest Twoja praca, ciężko trenujesz oraz rozgrywasz bardzo wiele spotkań, idealnym wyborem będzie model profesjonalny, którego cena waha się już między 900 a 1000 zł. I teraz, kiedy potrafisz już odpowiedzieć na te wszystkie 4 pytania, śmiało możesz iść do sklepu i kupować buty. Natomiast jeżeli masz jeszcze jakieś pytania albo nie jesteś pewny, śmiało pisz w komentarzu albo odezwij się do mnie na Instagramie i razem coś podziałamy. No i to by było na tyle. Myślę, że temat został dobrze wyczerpany i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie!